Dominik Nowak, jesteś gotowy? Okay, także wielkie brawa i odliczamy. trzy, dwa, jeden, start! Dominik Nowak, trzy minuty dla ciebie. Ładne, płynne przejścia, fajny przeskok z nogą na kierownicy. Ciężki technicznie trik. Szybkie przejście, G-turn na pegu. I wszystko pięknie, bez podparcia, bezbłędnie. Jest piękny przeskok. Ładne przejście do wheelie, od razu death spin. Piękne kombinacje, trik za trikiem. Okay, kolejna, kolejny kombos. Będzie teraz akrobacja na kierownicy, ulubiony trik ostatnich lat zawodników.
Dajesz!
Przejście na przednie koło, od razu przejście do tyłu. Ach, nie udało się do końca odjechać, ale kreatywna kombinacja.
I tak dopinguję. Do...
Jest jazda do tyłu na pegach. Nie widzi, gdzie jedzie, ale z taką pewnością pięknie przechodził tutaj Dominik Nowak.
Dajesz, dajesz! Oj, tak już za dużo, tak już za dużo dobrych pokazał.
Obok nas. Co zrobił?
Tak już dużo pokazał dojebanych trików.
Przejście do jazdy tyłem.
Fajnie, fajnie.
Jest wheelie tyłem. Ach, nie udało się wykręcić, ale jeszcze jest czas.
Dajesz!
Dawaj, Dominik. Czuro tyłem.
Fajnie, udało się wkleić.
Wszystkie triki, które nie widzi się, gdzie się jedzie, jedzie się do tyłu, są najtrudniejsze. Jest bar ride tyłem. Świetna równowaga Dominika Nowaka.
Dajesz!
Jest na główce ramy, to tak wysoko jedzie, bez żadnego problemu.
Dajesz!
Tak, zachęca Państwa do braw, wielkie brawa, bez trzymanki, bez hamulca. Świetna równowaga. Jeszcze minuta przejazdu regulaminowego. H C stopi no hand! Jeszcze przejście do crosshanda.
Ja pierdolę, co, co tu się dzieje?
Nikt tego jeszcze nam dzisiaj nie pokazał. Wielkie brawa!
Co tu się dzieje?
Płynne przejścia, death spin. Czaruje nas tutaj Dominik Nowak.
Ładnie, naprawdę.
Kombosy na tylnym kole. I cyk, ładnie. Jeszcze trzydzieści sekund.
Patrz, przycie...
Kombinuje tutaj na tylnym kole. Widać, że
Przyciera!
Przyciera!
widać, że lubi na tylnym kole tutaj cisnąć. Jeszcze jest akrobacja.
Domino przyciera!
Opanowach tutaj zeskoczył, ale jeszcze masz dziesięć sekund regulaminowego czasu.
Jest przycierka.
Ale powiedział, że była to. Kurwa.
trzy, dwa, jeden i mamy teraz trzydzieści sekund na najdzikszy trik. Dawaj, Dominik. Jest stopi. Wow, jeszcze się odkręcił tutaj do tyłu.
Dawaj!
Hang five tutaj z nogą na boku, to też żaden zawodnik tego nam dzisiaj nie pokazał. Ale podoba mi się to, jak zawodnicy tutaj kręcą.
Szybciej!
Jeszcze masz czas na ostatnią próbę.
Dawaj, dawaj! Spokojnie!
Ach, nie udało się odjechać.